Witajcie w kolejnym filmie ze Star Wars Galaxy of Heroes. Dosłownie przed chwilą e, pojawił się ten post na forum, który właśnie teraz widzicie. Lipiec Road Ahead dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i przejdźmy od razu do sedna, bo nie dla wszystkich chyba to będzie zbyt interesujący Road Ahead, ale no właśnie, po kolei. Oczywiście w opisie będziecie mieli odnośnik do tego Road Ahead, będziecie mogli sami przeczytać i ocenić. Natomiast cóż, po kolei jeszcze raz, <laughs> powtarzając, mamy tak, nowe postaci do Imperial Remnant, Captain Enoch Undead, oprócz Nint Troopera jeszcze nowy Dead Trooper Peridea będzie potrzebny do Galactic Legend Ahsoki Tano. Zapowiedź Nint Troopera już mieliśmy, teraz Dead Trooper Peridea, który to będzie mógł być użyty z Night Sisters. Captain Enoch będzie kolejnym liderem dla Imperial Remnant. Dostaniemy tutaj właśnie widzicie modele, które jeszcze są w fazie budowania. Jeszcze mogą się zmienić. Wyglądają całkiem spoko, trzeba to przyznać, jak na grafikę w naszej grze, która już się troszkę zestarzała, modele całkiem spoko. Dostana-, dostaniemy nowe ciekawe opcje do Night Sisters, które tutaj widzicie nieco niżej. Great Mothers będą działać podobnie jak Jabba na planszy. Już tłumaczę, jak w drużynie będą Great Mothers, będą dużą jednostką. Znaczy to, że nie będzie można spawnować summonerów, jak na przykład Geonosian Spy'a. No i będą t-, trzy matki, em, które będą właśnie jako jedność. Coś można powiedzieć jak Mandalorian z Grogu. No i tutaj są podane ich imiona. Może nie będę czytał, żeby jakoś nie zepsuć, jak te nazwy są, bo chyba, e, w samym serialu nawet nie padły ich imiona, tylko po prostu gdzieś tam, em, w bibliotece Gwiezdnych Wojen, e, zapewne te imiona są podane. No i otrzymamy też Morgan Elsbeth, o której tutaj widzicie też wspomnienie, i będzie ona tankiem. W teamie z matkami Morgan producenci chcą, aby dobrze działały Talia, Night Sister Spirit, Night Sister Acolyte. Fajnie nie burzą obecnego ładu, a będą miały użyć postacie, których nie używało się do tej pory prawie w ogóle. Jednak mamy zapowiedź, że dobrymi opcjami mogą być też Nint Trooper, Dead Trooper Peridea i Night Sister Initiate. Przechodząc dalej, tutaj na samej górze teraz widzicie, że Ezra będzie następną postacią w Conquestie. Stawiam bardziej, stawiałem bardziej na Sabine, ale Ezrę też się spodziewałem. Sam Ezra będzie supportem. Pod koniec dali nam jeszcze informację, że Baylan pojawi się w grze. No, nic dziwnego, można powiedzieć.
Z drugiej strony też warto dopowiedzieć, że trafi nam się tutaj bardzo dużo postaci z samego serialu um, Ahsoka na Disney Plus. No kto nie widział, no to nie, nie chce mieć za bardzo spoilerów, to lepiej zasiąść i pewnie obejrzeć. Chociaż nie reklamuję, nikt mi za to nie zapłacił. Um, Natomiast mam nadzieję, że Thrawn będzie w przyszłym roku jako galaktyczna legenda, że nie dadzą go jeszcze teraz do Ahsoki, który no, będzie postacią do niej wymaganą. Na samym końcu jeszcze wspomnieli, że dali dostęp wszystkim do bety na P C, którzy zapisali się do drugiego lipca w specjalnym formularzu, także sprawdźcie swoje maile, może macie już dostęp do bety. No i w sumie tyle, więc takim <laughs> już podsumowaniem, więc bardzo krótki będzie <laughs> informacja o tym Road Ahead na YouTubie, a w, chyba jedna z najkrótszych. Um, przeczytałem już też pierwsze komentarze na Discordzie i nie są pochlebne, w sumie info o nowych postaciach i tyle, dokładnie sześć nowych postaci w tym roku, bardzo dużo, a to zapewne nie koniec. Taki niestety trend, który był w poprzednim roku, jak chcecie pogadać z innymi Polakami, to link do Discorda w opisie. Nic o nowym rajdzie, co jest zaskakujące, gdyż sami zapowiadali, że coś powiedzą, może nie, są jeszcze gotowi. Nie ma żadnych nowości poza nowymi postaciami i info o tym, że więcej osób <laughs> będzie mogło zagrać w betę. Niestety nie da się ocenić inaczej niż słaby Road Ahead, chyba jeden z najsłabszych. Dajcie znać, co wy myślicie o tym Road Ahead. Jak mówiłem, link w opisie znajdziecie do niego. No i w komentarzach dajcie znać. I jak zwykle, jeżeli macie jakieś pytania co do Star Wars Galaxy of Heroes, to zadawajcie je w komentarzach. A tutaj nie ma co więcej komentować. Nowe postacie, nadchodzi galaktyczna legenda Ahsoka, do niej postacie, no i mm, beta rozszerza się do P C, więc słaby ten Road Ahead, nie ma co przedłużać tego filmiku dłużej. E, czekamy na info tak naprawdę o rajdzie, może wkrótce, może jeszcze dzisiaj dadzą e, w jakimś osobnym e, poście na forum. Dla, e, dziwne, żeby nie zrobili tego w Road Ahead, ale może jest bardzo dużo informacji, ale obstawiam, że nie są gotowi i na przykład w przyszłym tygodniu dopiero nam dadzą więcej informacji. Tak obstawiam, ale faktycznie wszystko się okaże. Cóż, to tyle. No i co? Widzimy się w kolejnych filmach ze Star Wars Galaxy of Heroes.